Cześć wszystkim, z tej strony mówię do Was Belmondo. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o kolejnej jakby części na podstawie gry. I będzie to kolejna część Residenta. Dziś będę omawiał część Resident Evil Retrybucja i będę się posiłkował kartką. Tutaj sobie na brudno napisałem takie rzeczy, które reżyser filmu wziął y, jakieś nawiązanie z grą, coś co ma wspólnego y, z grą Resident Evil. Y, jeśli chodzi o tą część, to w tej części filmu reżyser y, wziął takie niektóre elementy z kilku tam części i w filmie fabuła jakby toczy się dalej y, z poprzedniej części. I teraz, jeśli chodzi o obsadę w tej części, e, mamy Alice, którą gra Milla Jovovich. E, oczywiście w fabule, tak jak już mówiłem poprzednio, że w grze w fabule nie ma takiej postaci. Idąc dalej, następną osobą mamy Jill Valentine. Jill Valentine jest w grze. Pojawia się ona w pierwszej części, w trzeciej i w piątej oraz w Revolution. Jill, jeśli chodzi o grę, jest członkinią grupy Stars. Jest to oddział policyjny, tak jak mówię, Bravo Stars. Później mamy postać w filmie, która się nazywa Rain. Grają Michelle Rodriguez. Możecie aktorkę też kojarzyć z filmu Szybcy i Wściekli. No to jeśli chodzi o tą postać, to nie ma tej postaci w grze. Później mamy postać Becky, którą gra Argana Angier i tu również nie ma takiej postaci w grze. Później mamy Adę Wong, która gra Bing Bing Lee E, I Ada Wong pojawia się w grze. E, występuje w Resident Evil dwa w oryginale, jak również w remake'u, w Residencie Evil w czwórce, w oryginale, jak i także w remake'u, no i w Resident Evil sześć. E, Ada jest e, najemniczką. E, e, jest e, to mm, e, najemniczka, a w filmie jakby e, jest to pomocnica Alberta Weskera, agentka. I poniekąd w grze też w czwartej części pomaga Albertowi Weskerowi. Teraz jeśli chodzi o Ady strój w filmie, to jak najbardziej jest bardzo odwzorowany z, z gry. Jest taki sam strój w filmie, jak i w grze. E, później mamy postać Luther West, którego gra Boris Rodio. Nie ma takiej postaci w grze. Później mamy Leon Scott Kennedy, którego gra Johan Ur. E, w grze występuje ta postać i występuje w Resident Evil dwa w oryginale i w remake'u, w Resident Evil cztery w oryginale jak i w remake'u, w Resident Evil sześć. Jest to członek grupy Stars, a potem jest agentem C I A. A kurtka, która występuje w filmie, jest wzięta z czwartej części Leona. Teraz idąc dalej, następną osobą jest Sergiej Władimir, którego Garabini Kasjonoka, ktoś taki, nie wiem, może źle, przepraszam za przejęzyczenie. I nie ma takiej postaci w grze. Później mamy Barry Burtona, którego gra Kevin Durant. No i muszę wam powiedzieć, że jest taka postać w grze i ta postać występuje w Resident Evil jeden, jak i w oryginale, jak i w remake'u, i również w Resident Evil Revelation dwa. Yy, tylko że jest tak, w pierwszej części Residenta są dwa zakończenia, gdzie Barry ginie, ale również Barry przeżywa. I yy, Y, strój wzięty w filmie Barry'ego jest y, bardzo podobny jak i w grze. No i nie powiem, charakteryzacja nawet nie była taka zła, może nawet lepsza niż Leona. Nie powiem. Może być ok, w porządku. No i oczywiście jeśli chodzi o Barry'ego, to jest to y, członek Bravo Stars. Y, no i to tyle jeśli chodzi o Barry'ego. Później idąc dalej mamy Tony Rossotto, którego gra Attilio Portello i nie ma takiej osoby w grze. Później mamy Carlosa, yy, którego gra Odech Ferrer. Jeśli chodzi o Carlosa, tak, Carlos pojawia się w grze, występuje w trzeciej części Residenta, jak i w oryginale, jak również w remake'u i jest to członek Umbrelli. Później mamy Jamesa Wana Shade'a, yy, którego gra Colin Salmon. Nie ma w grze takiej osoby. No i później mamy Alberta Weskera, którego gra Sean Roberts. Nie powiem, charakterystyka postaci mi się podoba. Bardzo fajnie zrobiony Albert Wesker, podoba mi się. Jest to członek korporacji Umbrella. W Resident Evil pięć w grze jest to główny antagonista, a w, w pierwszej części w Resident Evil grze dołącza do grupy Stars i zwabia ich do domu, yy, gdzie tam zasadza na nich tyranta, którego stworzył razem, jakby powiedzieć, z Williamem Birkinem i nie tylko. Ale to już bardziej się tu wchodzę w szczegóły gry, a opowiadam dzisiaj o tym, ile ma film związany z grą. Jeśli chodzi jeszcze o Alberta Weskera, to mm, Albert Wesker w grze występuje jeszcze w czwartej części, no i w Code Veronica. Później mamy taką postać w filmie jak Czerwona Królowa, którą na grze ma Megan Harpierter. Nie ma w grze takiej osoby. I teraz jeśli chodzi o film. Na początku filmu y, widzimy statek i ten statek to jest nawiązane nie do statku Arcadia, który występuje w Resident Evil Revelation, gdzie gra tam się Jill. Y, Teraz dalej. Mamy Jill, która ma na piersi takiego jakby pajączka i ten pajączek występuje w piątej części gry, gdzie tam też miała to na piersi Jill Valentine. I tak jak w filmie, tak i w grze, za pomocą tego urządzenia nie pamiętała, kim jest. I w filmie była na usługach Czerwonej Królowej, a w grze była na usługach Alberta Weskera. Albert Wesker ją porwał, no i jakby to powiedzieć, yy, przymocował jej tego pajączka i ona była pod wpływem tego pająka na jego usługach. I jeśli jeszcze chodzi o Jill, Vine, Jill Valentine, to yy, w grze yy, walczy z nią Chris i Shiva i oczywiście yy, Chrisowi i Shivie udaje się zdjąć tego pająka i wtedy yy, Jill jakby przywraca swoją pamięć i sobie przypomina, kim jest. A w filmie e, udaje się tego pająka oderwać Alice i również w filmie Jill sobie przypomina, kim jest i staje się już dobra. No. E, jeśli chodzi o strój Jill Valentine, to w filmie jest taki sam jak w piątej części gry. E, I teraz e, powiem wam dalej. Mamy walkę Alice z Adą. I ta walka jest zerżnięta z czwartej części, gdzie Ada walczy z Leonem. Można powiedzieć co jeden do jednego.
Put your hands where I can see them.
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
Put them up now.
Teraz idąc dalej, jeśli chodzi o fabułę, to tam mamy takich gości z toporem. To te goście z toporem, gość z toporem występował w piątej części grze. Potem jest tam Ada w autobusie, a ten autobus to mi bardzo przypominał autobus z drugiej części gry. Szczególnie z oryginału. Potem mamy takie nawiązanie do Las Plagas. Wspominają tam o Las Plagas, a Las Plagas to jest y, wirus, który występuje w czwartej części gry Residenta. Jest to rodzaj wirusa. Jeśli chodzi o kto pomagał Weskerowi, bo w filmie jest tak, że y, wszyscy współpracują z Weskerem, żeby dopaść Czerwoną Królową. A w grze tak naprawdę tylko Ada pomagała Weskerowi. Yy, nikt więcej. Mm. Yy.
I jeszcze co mogę powiedzieć? Yy, w filmie jeszcze występuje Licker, gdzie oczywiście Licker to występuje w, w kilku różnych częściach. Mm, I jest tam jeszcze scena w filmie, gdzie y, Alice zakłada okulary i używa harpuna. No to oczywiście to są atrybuty Ady z czwartej części. Bo Ada przecież ma tam okulary takie bardzo podobne i harpuna. No. No i to tyle, jeśli chodzi, co tak mi się skojarzyło z grą, jeśli chodzi o takie elementy z, w filmie, które mi przypominały grę. Jeśli wy coś pamiętacie więcej, coś wam się bardziej kojarzy i widzieliście film, to piszcie w komentarzach. Oczywiście odpiszę. A teraz trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam was, Belmondo. Cześć!